Cześć, z tej strony Czasownik. Przychodzę do Was z porcją newsów. Dziś, 28 listopada, rusza rerun eventu Chronicles of Uluru, London Dawning. Sam jestem świeżakiem, więc nie ogrywałem tego eventu podczas premiery, ale patrząc na grafikę mogę podejrzewać, że skupiony jest wokół Tuffery, Flutterpage, Willow i Brimleya. W trakcie eventu powinniśmy wraz z rozwojem fabuły otrzymać papierowe medaliony, które wymienimy za takie nagrody jak Psy dla Willow, parę unilogów, muzykę z eventu, którą uruchomimy w szafie grającej, czy różne materiały do rozwoju postaci. Przedwczoraj z kolei odbyła się transmisja, podczas której devsi przybliżyli, czego możemy się spodziewać po wersji 3.1, która swoją premierę na serwerze globalnym będzie miała już 11 grudnia. Wersja będzie nosiła tytuł The Midnight Whistle. Wiemy teraz, że w tej wersji zdobędziemy 14 unilogów w dwóch fazach login eventu. Prawdopodobnie pierwsza siódemka dostępna będzie przy premierze jednej postaci, a druga drugiej. Do tego będzie miał miejsce update systemu aktywności. Zwiększony będzie maksymalny limit odnawialnej aktywności z 200 do 240 na poziomie 80. Limit aktywności, którą możemy zdobyć trzymając słodycze, z kolei zwiększy się od 1200 do 1600. Aktywność wykraczająca ponad limit, i tu nie wiem, czy mowa o limicie odnawialnym, czy o maksie 1600, będzie zamieniana na cukierki o tygodniowym terminie przydatności. Po tym tygodniu nie będą znikały, a ulegną automatycznej konsumpcji. Prawdę mówiąc, nie wiem nawet, czy będę miał okazję przetestować tę mechanikę, bo wydaję od razu każdą aktywność, którą posiadam. Devsi uruchomią dla nas również aktywność cross-platformową, w której za zalogowanie się zarówno na kliencie PC, czy to na Steamie, czy jak to ogarniacie, jak i mobilnym, korzystając z tego samego konta, otrzymamy limitowany portret. Niby nic super ciekawego, ale za samo zalogowanie się myślę, że można spróbować. Coś, co może ucieszyć sporo osób, to zwiększenie liczby slotów na nasze zapisane drużyny z 4 do 10. Po transmisji na nasze konta wleciał bonus 120 clear dropów i jeden słoik cuksów. Mamy 7 dni, teraz to już bardziej 5, na odebranie tej przesyłki w kliencie gry. Przypomnę tylko, że The Midnight Whistle jest wersją, która miała już swoją premierę na chińskim serwerze. W jej trakcie gracze mogli zdobyć dwie nowe postacie: Robuszkę, healera dla drużyny opartej na Blood Tide, i Corvus, głównego DPS-a dla drużyny Dynamo. Ponoć Lucy wciąż jest lepsza, jednak jeśli ktoś jej nie ma, może być zainteresowany. Ja nie mam.
Na chińskim serwerze podczas baneru Rubuszki pięciogwiazdkowymi postaciami o zwiększonej szansie na wylosowanie byli Click i Baby Blue. U Corvus były to Satsuki i Sweetheart. Oczywiście zarówno Rubuszka, jak i Corvus będą miały też swoje własne eventy, jak to jest w przypadku Charona i jak to było w przypadku Sentinel. Spodziewam się również eventu A Long Way From Home, który, o ile dobrze rozumiem grafikę, skupiony powinien być wokół Semmelweis. Można zdobyć clear dropy, więc warto. Poza tym podczas 3.1 odbędzie się rerun eventu Last Evenings on Earth, kręcącego się wokół Barcaroli i Fatutu. Anegdota dla Necrologist, powrót Pre-Storm Protocol, który mogliśmy ogrywać w wersji 2.8, teraz ponoć rozbudowanego, a także event Artifact Masters, w którym z tego co widzę chińscy gracze mogli zdobyć skórkę dla Crystallo. Samych skórek oczywiście będzie trochę więcej. Poza Crystallo wpadnie też Van Helsingowa Windsong czy Drakulowaty Aleph. Do tego nowa skórka Knighta w ramach 0.21, Euforię dla Knighta i Argus, rozbudowa Reveries in the Rain, nowy Mains Bulletin czy nowy tryb w Wilderness, który oby tylko z nazwy był o wędkowaniu. Dużo tego, ale to nie wszystko. Dziś rusza collab w Sword of Convallaria z Wiedźminem. Nie znałem wcześniej tej gry, parę dni temu widziałem reklamę mówiącą właśnie o tej współpracy. Zainstalowałem grę i zdobyłem trochę waluty na losowanie postaci. Podczas eventu będziemy mogli zdobyć za friko Ciri, a w gacha dostaniemy Wiedźmina, Yennefer i Triss. Ponoć Yennefer jest szczególnie warta zdobycia, jeśli zależy wam na mocnych postaciach. Sword of Convallaria jest taktycznym RPG-iem kojarzącym mi się mocno z klasycznym Final Fantasy Tactics. Gra się przyjemnie, a sama gra przynajmniej na razie zdaje się być dość przyjazna wobec graczy darmowych. Ja taki jestem. Postaram się nagrywać moje losowania podczas tego eventu i pokazać wam, jak się wieśkiem gra w tym taktyku. To już wszystko na dziś. Dajcie znać, na co czekacie najbardziej. Cześć!
A mighty vampire like me never cries.